Poniedziałek trzydziestego maja, tu Radek Bajor, tu wydarzenia telewizji Streameo, które można oglądać również w telewizji Łużyce, dostępnej drogą naziemną w systemie D V B T. Startujemy. Sportowy Karpacz. Akademickie Mistrzostwa Polski M T B. Karpacz od lat kojarzony jest ze sportem. To właśnie w tej miejscowości można uprawiać różne dyscypliny, od biegania poprzez rowery, a na wspinaczce skałkowej skończywszy. W minioną niedzielę mieszkańcy kurortu pokazali, że sport mają we krwi.
Karpacz sportem stoi. To hasło jak magnes przyciąga do miasta pod Śnieżką coraz więcej ludzi. Mieszkańcy Karpacza udowodnili, że sport mają we krwi. Podczas akcji Move Week ćwiczyły dzieci, rodzice, a także dziadkowie.
Pomysł idealny, bo proszę zauważyć, że są ludzie starsi, młodsi. Yy, przede wszystkim taka impreza nas, dzięki takiej imprezie jest super integracja.
W zimie jeżdżę na nartach, a ym, w wiosnę i lato ym, jeżdżę na rowerze i biegam.
Dlaczego warto jeździć na nartach i uprawiać sport?
Żeby wygrywać zawody.
Tylko dlatego warto uprawiać sport?
Nie, jeszcze dla fajnej zabawy.
Jak do Karpacza, to na rowery, czyli gdzie i na jak?
E, oczywiście do Karpacza posiadamy bardzo fajne, naturalne miejscówki do uprawiania sportu i rekreacji na rowerze. No i jeśli chodzi o jakie rowery, no to posiadamy wszystkie możliwości do uprawiania wszystkich form rekreacji na rowerze, czyli począwszy od, od tych form szosowych, od kolarstwa szosowego i super podjazdów po asfalcie, a skończywszy na karkołomnych zjazdach e, na rowerach zjazdowych. Także zapraszamy jak najbardziej wszystkich rowerzystów, ponieważ mamy możliwości do uprawiania każdej z, dys-, z, z, z dyscyplin.
A jak już mowa o rowerach, to nie mogło zabraknąć Jarosława Roli i jego handbike'ów, które dotarły nie tylko na Śnieżkę, ale także Kilimandżaro.
Zachęcam właśnie e, osoby niepełnosprawne do uprawiania sportu, ponieważ no, e, poza tym takim podstawowym e, sprawą, czyli sprawnością fizyczną, no, poprawia ich zdrowie i, i, i kondycję psychiczną i fizyczną.
Radosław Jęcek, burmistrz Karpacza, przekonywał do spacerów z kijkami, czyli Nordic Walking.
Warto z- znaleźć chwilę czasu na to, żeby się faktycznie gdzieś tam skonsultować albo coś obejrzeć, bo bardzo często zdarza się tak, że ludzie w momencie, kiedy da się im kije, chodzą po prostu symetrycznie, a nie asymetrycznie, tak jak to powinno wyglądać.
Dla wszystkich żądnych adrenaliny Karpacz proponuje wspinaczkę skałkową.
Wspinaczka jest dla wszystkich, bez względu na wiek. Może ją uprawiać każdy, jak tutaj widzimy, są maluchy Są osoby dorosłe, nie ma większych przeciwwskazań, żeby się wspinać, a na Kruczych pięknie przygotowany teren, masa różnych dróg o różnym stopniu trudności, umożliwiające wspinanie każdemu. Jak widzimy, masa wspinaczy z zewnątrz przyjeżdżających, odwiedzających Karpacz.
Zapraszam wszystkich serdecznie do Karpacza, nie tylko w zimę, a przez cały rok tu można uprawiać sport.
W Jeleniej Górze mimo burzowej pogody odbyły się akademickie Mistrzostwa Polski M T B na trasach wyznaczonych przez mistrzynię Maję Włoszczowską. W zawodach wzięło udział dwieście dziesięć uczestników.
Jesteśmy na Akademickich Mistrzostwach Polski w kolarstwie górskim w Jeleniej Górze. Już po raz kolejny w stolicy kolarstwa w Polsce rywalizują studenci z całej Polski. Od tych najlepszych, czyli kadrowiczów, po zwykłego studenta, fana kolarstwa.
Poziom jest coraz większy, szczególnie widać to nie tylko na imprezach X C, ale również na maratonach rowerowych, że coraz więcej kobiet startuje.
Trasa jest jedną z najtrudniejszych w Polsce. Kilka lat temu wyznaczyła ją Maja Włoszczowska i tu właśnie kilkukrotnie już organizowała e, światowe imprezy.
Są dwa zjazdy, które faktycznie powodują, że włącza się ten strach, włącza się jakaś tam blokada psychiczna. Na tej trasie pojawiają się momenty, gdzie naprawdę trzeba być czujnym i skoncentrowanym, no żeby przypadkiem nawet nie wypaść z trasy.
Nie jestem zadowolona z siebie. Mogło pójść lepiej, ale dawałam wszystko, co mogłam.
Jestem już praktycznie w połowie sezonu i przygotowuję się teraz do najważniejszych imprez, które odbędą się w lipcu, a są to Mistrzostwa Polski i Mistrzostwa Świata.
W Książnicy Karkonoskiej odbyła się premiera teledysku Modlitwa Żołnierzy Wyklętych rapera Sowy, połączona z wykładem Leszka Żebrowskiego.
O żołnierzach wyklętych mówi się coraz więcej i coraz głośniej. Hołd zapomnianej przez historię formacji postanowił oddać jeleniogórski raper Dominik Sowa-Gudowski, który postanowił poświęcić tej tematyce swoją najnowszą płytę. Projekt okazał się na tyle ciekawy, że patronatem postanowił go objąć różne formacje, w tym Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. I to właśnie wtedy narodził się pomysł, by nagrać teledysk do utworu Modlitwa Żołnierzy Wyklętych. Reżyserii klipu podjął się Robert Czepielewski. Premiera teledysku odbyła się w minioną sobotę w Książnicy Karkonoskiej i ściągnęła tłumy. Okazało się, że ludzie chcą poznawać trudną historię wyklętych. Na premierę przybyły osoby w różnym wieku, ale co najważniejsze, przybył na nie także pułkownik Zbigniew Nowina-Boznański, żołnierz wyklęty, a także Leszek Żebrowski, który uważany jest za jednego z największych znawców tego tematu. Co więcej, po premierze Leszek Żebrowski wygłosił kilkugodzinny wykład. Teledysk bardzo podobał się publiczności. W ciągu doby obejrzało go w internecie blisko dziesięć tysięcy osób. W Książnicy Karkonoskiej można było także obejrzeć między innymi oryginalne ryngrafy, stułę czy książki, jakie znajdują się w bibliotece na ten temat.
W górę płynę, płonie proszę, przyjdź po mnie, zanim zdążę cię zapomnieć.
Zanim zgasną pochodnie wszelkie, zanim zgaśnie moje serce.
Z okazji Dnia Dziecka zazwyczaj organizowane są festyny albo zabawy. O krok dalej poszła posłanka Marzena Machałek, która dzieci zaprosiła do siebie.
Już w najbliższą środę obchodzić będziemy Dzień Dziecka. Już dzisiaj uczniowie jeleniogórskich szkół mogli spotkać się z posłanką Marzeną Machałek, która przygotowała dla dzieci kilka atrakcji.
Przygotowałyśmy tutaj trochę taką lekcję poglądową, lekcję, która no, ma dzieci nie zanudzić, ale też pokazać troszeczkę, czym jest Sejm i y, kim jest poseł. Oczywiście zaskoczona jestem, może już dawno nie uczyłam, ale jestem pod wrażeniem, może tak, nie zaskoczona, tylko pod wrażeniem. Dzieci mają ogromną wiedzę, oczywiście jedne są bardziej śmiałe, inne mniej, ale mają duże, dużą wiedzę, pięknie się wypowiadają i mam wrażenie, że też się tutaj dobrze bawiły.
Dzieci wzięły udział w lekcji patriotycznej, dowiedziały się, jak wygląda praca w Sejmie, czym zajmuje się marszałek Sejmu, jakie są jego obowiązki, ale także rywalizowały w quizie o Polsce. Czy im się podobało?
Podobało mi się to spotkanie, ponieważ robiliśmy głosowania, pani zadawała fajne pytania.
Podobało mi się, ponieważ było bardzo miło i fajnie.
Swoje radości z wiedzy uczniów nie kryły nauczycielki ze szkoły podstawowej numer dziesięć. Dlaczego zdecydowały się skorzystać z zaproszenia?
Jest to zawsze coś nowego. Nie mają na co dzień okoliczności takich, żeby móc zobaczyć, jak to wygląda od środka. Nie mają możliwości nawet poznania posła, a wiemy, że tu w Jeleniej Górze mamy takich przedstawicieli w naszym Sejmie, więc myślę, że z przyjemnością skorzystaliśmy z tego zaproszenia.
W sumie z posłanką Marzeną Machałek spotkały się dzieci w różnym wieku z trzech placówek oświatowych. Jak zapowiedziała organizatorka, będą to spotkania cykliczne.
Już po raz drugi w Karpaczu odbyło się rodzinne budowanie z klocków Lego. W zeszłym roku powstawał Duch Gór, w tym roku uczestnicy zbudowali minionka, ogromnego minionka z trzydziestu tysięcy klocków Lego.
Klocki Lego przyprawiają najmłodszych o zawrót głowy. To właśnie dzięki nim powstają najróżniejsze konstrukcje. Dużą gratką dla dzieci, ale jak się okazało także dla dorosłych, było drugie rodzinne budowanie z klocków Lego w Karpaczu. W zeszłym roku powstawał Duch Gór, w tym postawiono na bohatera bajki Minionka z ponad trzydziestu tysięcy klocków. Co takiego mają w sobie klocki Lego i co z nich może powstać?
Można budować z nich y, na przykład wieżę, dom duży.
A jakie ty byś Lego chciał mieć w domu? Jakie jest twoje wymarzone?
Y, Lego... Y, Lego Minionek. Tatą lubię budować samoloty, samochody.
I co jeszcze?
Sa- statki powietrze.
Samochody, yy, domy. Wszystko, wszystko co mamy z klocków, żeby zbudować, to próbujemy budować.
No dobrze, a teraz ile macie tych klocków, bo to podobno przeradza się w setki i tysiące.
Yy, o, jakbyśmy mieli zliczyć, to nie wiem, ponad pięćset na pewno.
Czyli co, klocki Lego dobre na wszystko?
No na pewno.
Na dzieci czekało także wiele innych atrakcji, między innymi zawody wspinaczkowe, wędkarstwo czy lukrowanie pierniczków. Jak zapowiedzieli organizatorzy, w przyszłym roku będzie działo się jeszcze więcej. Jedno się nie zmieni, będzie dużo klocków Lego i kolejne wyzwanie konstruktorskie.
W tych wydarzeniach to już wszystko. Na kolejne zapraszamy w środę. Do zobaczenia.